Akademia Przyszłości zainaugurowała kolejną, 11. już edycję. Jest to program, w ramach którego młodzi ludzie angażują się w pomoc dzieciom. Jako tutorzy pracują z dziećmi nad ich rozwojem. Wydarzenie miało miejsce w Akademii Finansów i Biznesu Vistula, gdzie wychowankowie odbywają kurs ABC dziecięcej przedsiębiorczości. Indeksy młodym studentom rozdawał pełnomocnik rektora profesor Jan Fazlagić. Gwoździem programu był specjalny koncert chóru gospel All That Sound.
Akademia to jest miejsce, w którym spotykają się ludzie, którym się chce. To są ludzie niezmiernie ambitni, którzy mnie inspirują i mi podnoszą co chwilę poprzeczkę jeszcze wyżej. Jest to bardzo duża odpowiedzialność, ale też wiem, że bardzo dużo robimy dla tych dzieciaków i takie też spotkania pokazują, że oprócz tych zajęć indywidualnych, że jesteśmy tak naprawdę jedną wielką rodziną.
No są tak kochani i dbający o siebie nawzajem ludzie, tak zaangażowani i tak niesamowicie zmotywowani, by pomagać i nieść dobro dla drugiego człowieka, że no chce się z nimi być, po prostu chce się być w tym towarzystwie i razem z nimi działać.
Ja chciałam tutaj zaapelować do wszystkich w ogóle liderów, do wszystkich wolontariuszy, że ja przez tamten rok nauczyłam się pokory. Dziecko moje nauczyło mnie po prostu takiej mega pokory i cierpliwości, której mi zawsze w życiu brakowało i uważam, że to jest naprawdę najważniejsze, co wyniosłam z tamtego roku. Myślę, że w tym roku będzie podobnie.
11. edycja nazwaliśmy w Warszawie Kiermaszem Umiejętności. To jest miejsce, w którym będziemy wyciskać z naszych wolontariuszy jak cytrynki ich talenty, dzięki którym będą pokazywać te talenty naszym dzieciom. I to już było widać na dzisiejszej inauguracji.
Myślę, że to dobry pomysł. Spróbujemy razem z chórem, w którym śpiewam, czyli All That Sound, aby dzieci mogły nauczyć się śpiewać. Mam nadzieję, że dyrygenci poprowadzą mini warsztaty dla dzieciaków i będzie dobrze.
Wyzwaniem, które stawia sobie Akademia Przyszłości, to uczenie dzieci wygrywać w szkole i w dorosłym życiu. Sprawdziliśmy zatem, czy mali studenci podchodzą do tej nauki poważnie i jakie są ich pomysły na przyszłość.
W przyszłości ja mogę zostać, nie wiem, sportowcem, budowlańcem, informatykiem, bardzo bym chciał. I na tym mi bardzo zależy. No.
Ja bym chciał zostać archeologiem.
Chciałbym zostać piłkarzem piłki ręcznej.
Ja bym chciała zostać albo piosenkarką, albo tancerką, kimś związanym z muzyką.
Piłkarzem albo mechanikiem. No bo mój tata kiedyś był mechanikiem i też mój brat i mi się też to spodobało.
Akademia Przyszłości i działalność Stowarzyszenia Wiosna to jest fantastyczna inicjatywa, bardzo dobra. Ja od samego początku wspieram w sytuacjach, w których jest taka potrzeba i zostaję do tego zaproszony, ale uważam, że Stworzenie dzieciom szansy uregulowania tej rzeczywistości to jest wzmocnienie ich poczucia własnej wartości. Bardzo ważne. Ci, którzy nie czują, że są ważni, że są mocni, nie sięgają wyżej, a raczej się cofają. Tutaj jest szansa pokazania mocnych stron, niezwykle ważne młodemu człowiekowi, pokazania, że może, że potrafi i umocnienia w tym, że nie jest sam. To nie jest tak, że żyje na bezludnej wyspie i nikt nie jest zainteresowany tym, co się dzieje. To nie jest tak, że dzisiaj czegoś nie umiem, to już całe życie będę niedouczony. Ja mam szansę tę swoją wiedzę nadrobić, mam szansę ją uzupełnić. I tutaj jeszcze jest ktoś, kto jest gotów stanąć po mojej stronie, wspomóc i powiedzieć: możesz na mnie liczyć. To ważne i zachęcam wszystkich młodych ludzi, ale także wszystkich tych, którzy mogą wesprzeć tę inicjatywę swoimi środkami, swoim poparciem. Warto.